Kochani, witajcie bardzo serdecznie. Z tej strony Łukasz Cichocki. Znajdujemy się właśnie w pięknym Purobeach na słonecznej Majorce. W tym filmie chcę Wam powiedzieć o pewnej ważnej kwestii, jeśli chodzi o network marketing. W tym filmie otrzymacie jeden bardzo istotny tip, także wyciągnijcie teraz zeszyciki i notujcie. Słuchajcie, duplikacja, duplikacja, rewelacja. Jeśli chodzi o duplikację, jest to naprawdę kluczowy element, jeśli chcesz osiągnąć sukces. Znajdź swojego mentora, znajdź osobę, która doszła tam, gdzie ty chcesz dojść i duplikuj jej działania. Ja znalazłem taką osobę jest mój mentor Łukasz Kafel. Łukaszu, jeśli możesz kilka słów o właśnie duplikacji, co byś radził osobom, które zaczynają działać, działają, co tak naprawdę powinny robić?
Przede wszystkim człowiek, który chce zacząć zarabiać w internecie, musi znaleźć mentora. Nie ma tutaj drogi jakiejś, że sam coś wymyślę, sam będę od razu najlepszy, sam coś zrobię. Samemu, słuchajcie, nigdzie nie można dojść. Zawsze musisz znaleźć osoby, które ci w tym pomogą. No oczywiście, ktoś, kto nie ma takiego nastawienia, zazwyczaj nic nie osiąga. Dlatego też, słuchajcie, pierwsza najważniejsza rzecz, znajdź osobę, która już tam doszła, tam gdzie ty chcesz dojść. Jeśli chcesz zarabiać w internecie, to znajdź osobę, która w tym internecie zarabia i po prostu działaj, po prostu rób to, co ci mówi, w jaki sposób działać, co robić. Krok po kroku przechodź te wszystkie etapy, które od tej osoby otrzymasz, a jestem pewien, że ci się uda.
Dokładnie tak, słuchajcie, jak już jesteśmy tutaj w takim gronie, które wam teraz przedstawiam, to tak naprawdę Eliza zduplikowała, chodź Eliza do nas, Eliza zduplikowała działania Łukasza, bo ja bezpośrednio jestem pod Elizą tutaj, no i moim zadaniem było zduplikowanie działań Elizy. Słuchajcie, zrobiłem to perfekcyjnie, Eliza zrobiła to perfekcyjnie, dlatego możemy spędzać teraz tutaj ten czas na Majorce. Ale słuchajcie, to nie wszystko, to są dopiero 3 pokolenia. A teraz <laughs> zobaczcie, jak to poszło dalej.
Żeby to było jasne, czyli ode mnie to się zaczęło.
Jasne. Tak.
Eliza była jako pierwsza, <laughs> pierwszym pokoleniem, córcia.
Pierwszym pokoleniem.
<laughs> Tutaj mamy wnuczka.
Wnuczka. Dokładnie tak, słuchajcie. No i teraz duplikacja idzie dalej.
Czas na prawnuczka. Krótko ode mnie. Jeśli chcecie na poważnie potraktować branżę zarabiania online, tak jak Łukasz powiedział na początku, znajdźcie mentora. Ale taki mój tip, obserwujcie przez jakiś czas branżę. Wybierzcie sobie 10 osób, które są skuteczne właśnie w branży zarabiania w internecie. Nawiążcie relację z mentorem i zobaczcie, kto będzie do Was najlepiej pasował. Dlaczego ja na przykład jestem Łukasza? Ja tą branżę obserwuję już od kilku lat. Sporo osób poznałem. Łukasz wydał mi się najbardziej konkretny. Ja stawiam na konkret. Tutaj miałem konkret i nie ukrywam, że z tego powodu jestem zadowolony.
Wielkie dzięki, Damian. I słuchajcie, to nie koniec. Jest jeszcze praprawnuczek, Adrian.
Dokładnie tak.
Który jest ode mnie.
Jestem u Damiana. To jest przede wszystkim mega, mega ważne w takim biznesie. Znaleźć tego mentora, nie wytaczać koła znowu na nowo, od początku zaczynać sam, tylko znaleźć taką osobę, która już gdzieś doszła. Ja znalazłem Damiana, budujemy super biznes oparty na mega relacjach, 100% zaufania i dlatego robimy to tak dobrze, jak widać na filmach.
Dzięki, Adrian. Słuchajcie, pozdrawiamy Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Pozdrowienia od całej naszej rodzinki.
Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, cześć, hej.